W Hucie jest łatwiej coś takiego zorganizować niż chociażby w centrum. To przyciąga tutaj ludzi ze Starego Krakowa. Obok zalewu, jeszcze po odnowieniu tutaj całego zalewu Nowohuckiego jest przepięknie. Można się zrelaksować, odpocząć od zgiełku, jest cicho, oprócz muzyki. Jest naprawdę fajna atmosfera.
Warto zobaczyć zawodników ligi naszej polskiej i myślę, że bardzo fajne. Myślę, że przyjdę w następnym roku, jak będzie coś takiego.
W wielu miejscach w Polsce się odbywa też taka impreza. Gdyby była daleko, to wiadomo, że dużo osób by nie przyjechało. A w Krakowie akurat dla nas bardzo blisko, więc bardzo się cieszymy, że tutaj akurat się odbywa.
No tak, zdecydowanie i bardzo nas to cieszy, że na coś takiego w ogóle organizatorzy wpadli.
Bardzo fajnie, super jest zrobione wszystko, zorganizowane. Szczególnie widać, że pandemia zadziałała, ale temperatura pomierzona, ręce kazali nam wydezynfekować, więc w tą stronę super wszystko zadziałało.
Emocje dwa razy bardziej w nas jakby gdzieś tam tkwią i to jest coś fajnego po takim czasie, znowu wrócić i móc kibicować swojej drużynie.
W końcu, w końcu możemy kibicować naszym.
W ogóle od oglądania meczów, gdzie w ogóle nie było ich przez dłuższy czas na żywo, oglądało się jakieś tam powtórki.
Tak, na żywo, tak.
A największą radość z tego wszystkiego to chyba mają dzieci, które mogą sobie pokrzyczeć na wolnym powietrzu.
Piąty punkt Zaksy, pięć do siedmiu.
Taki nowy pomysł, połączenie troszeczkę siatkówki halowej i siatkówki plażowej. Zasady są troszeczkę inne, nowe, takie sprawdzamy i testujemy je tutaj, bo to jest pierwszy większy turniej, który się odbywa w tym okresie pandemii, gdzie próbujemy no, troszkę rozruszać ten sport, odmrozić ten sport, pokazać kibicom, że jednak można, można uprawiać go w różnej formie. No jest to impreza oczywiście bezpłatna, otwarta. No wszystkie te obostrzenia sanitarne, które są w kraju, co do ilości osób na, na, na metr kwadratowy, co do przestrzegania dezynfekcji, to wszystko tutaj organizatorzy, czyli Polska Liga Siatkówki spełnia. Przy samym wejściu oczywiście są odpowiednie spryskiwacze. Staramy się tutaj pilnować, żeby ludzie zachowywali pewne odległości. Liczymy na to, że ludzie są po prostu dojrzali i wiedzą, jak na takich imprezach się zachowywać. No, ludzie są też wygłodniali, chcą tych aktywności, chcą się spotykać, chcą kibicować. No, sport zbliża ludzi. Staramy się sprostać tym oczekiwaniom mieszkańców, żeby im zapewnić te atrakcje.